Cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale, razem BERSON ft OTSOCHODZI Monopoly. Widzowie, czternasta trzydzieści w momencie nagrywania, wy to pewnie widzicie o piętnastej, jest to pierwszy odcinek dzisiaj. Dzisiaj może z trzy cztery odcinki wpadną, bo generalnie tych premier troszeczkę wpadło. Jak macie jakiś pomysł ciekawy, to możecie napisać w komentarzu, bo sam kminię tak naprawdę co dzisiaj nagrać. Ale może też zrobię tak, że nie będę spamił przez, przez cały weekend, będzie też coś padało na kanał. OTSIK powrócił, tak pewnie nazwę ten odcinek, mimo że to trochę clickbait, bo w sumie to BERSON też powrócił, a od, od Otsika dawno nic nie było, co było ostatnio? Było Wszystko Mija było, jeżeli chodzi o single, e, był Deluxe, ale to było już dawno temu, e, The Grindu, e, no ale od Bersona też dawno nie było żadnych rzeczy, więc generalnie taki podwójny comeback, podwójny comeback, to może być low-key clickbait, jeżeli chodzi o ten tytuł, ale w sumie i BERSON, i OTSIK powrócił, oni mają razem numer na, Tarcho, na Tarcho Terror, taka praca, ogólnie jeden z moich ulubionych numerów na całej tej płytce, co domniemam, że to będzie raczej kawałek w takiej stylistyce hip-hopowej, zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to płynie, jak to wygląda. Zostawcie suba, lajka i komentarz, jak jeszcze tego nie robicie i wjeżdżamy w to. BERSON ft OTSOCHODZI, Monopoly, we in. I co, Monopoly tytuł też może wskazywać, że wiesz, mają dużo pieniędzy i sobie kupują rzeczy. Aha, w ogóle ogoliłem się, nie? Hashtag świeży, nie? Dajcie znaka, czy lepiej, czy gorzej. Let's go.
W tłumie jest ciężko tlen, ale W tłumie jest ciężko tlen, ale tu musi płonąć. Ja palę tyle gibonów, wielkie jointy. Ona to trzyma oburącz, trzyma oburącz, ma wielkie serce, przez to nie wiem, gdzie to mieści. Yo.
Ona trzyma to oburącz i trzyma to oburącz? Mocne.
Ona to trzyma oburącz, trzyma oburącz, ma wielkie serce, przez to nie wiem, gdzie to mieści.
<laughs> Okej.
Yo! Italia, vaffanculo, jedziemy furą, streszczę i te opowieści. Nie odkładam na kurort, mówię siopa szeleści. Jeden zwija to w rulon, inni to pogonią. Oni lubią słuchać baśni i bredni.
Uuu.
Nie chcą waśni z nami, bo mają lęki. Betonowo opowieści, muszę
Ej, ale podoba mi się to flow, stary, ono jest takie mroczne, wiesz, o co chodzi? Mroczne, za, e, ciemny zaułek vibes. Takie jest, kurwa. I like it.
Nie chcą waśni z nami, bo mają lęki. Betonowo opowieści, muszę wać treści, chociaż chcą mnie na pętli. Yo!
Muszę cenzurować treści, yeah, yeah, I got you.
Betonowo opowieści, muszę wać treści, chociaż chcą mnie na pętli. Yo! No to jestem, witam, robiłem kapitał, ale hajsu nigdy mało so.
Ej.
Typy to inna liga, robię to na hita, bo wiem, ile kosztuje błąd. Gadka flow, samo to robi się. Płynę kocie, ale nie
Ale dzisiaj taki, kurwa, totalnie jakby klimatycznie, może nie, nie klimatycznie, ale tak, jakby mam to powiedzieć, stricte flow-wise i tak brzmienie wise, wise, tak bardzo taki ciężki klimat, wiesz, o co chodzi? Taki strasznie to jest, kurwa, heavyweight, nie?
błąd. Gadka flow, samo to robi się. Płynę kocie, ale nie moliem. Plansza beton, ale szansa. Dobrze jest, ciebie to boli, nie? Do hajsu łeb od Monopoly jest. Plansza beton, ale szansa.
A do hajsu web jest jak od Monopoly, okej, I got you. Czyli mon sugeruje tutaj BERSON, że Monopoly nauczyło go I jak rozkładać siano, jak inwestować. W sumie, ej, realistycznie, o tym była ciekawa praca licencjacka, jakby ktoś zrobił, wiesz, o co chodzi? Jak Monopoly wpływa na realne zarządzanie finansami w prawdziwym życiu. Hej, crazy shit, tak szczerze, jeśli ktoś to kiedyś zrobi, to z tyłu dajcie kod Q R do tego momentu, jak to gadam i napiszcie shoutout.
To boli, nie? Do hajsu łeb od Monopoly jest. Plansza beton, ale szansa.
Dzwoni do mnie Berry, kiedy zwrotka, byku, odpuściłem.
Kurwa, switch, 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 ocik wjeżdża.
Szansa.
Dzwoni do mnie Berry, kiedy zwrotka, byku, odpuściłem pięć fitów, najebałem sam hit. Brak obecności na gali Fryderyków, zalewa mnie kurwa, jak słyszę głos tych typów, ale chuj.
<laughs> Uuu, ostro! Ostro w Fryderykach T V.
Brak obecności na gali Fryderyków, zalewa mnie kurwa, jak słyszę głos tych typów, ale chuj to. Ty idziesz na ściankę, a ja idę na podwórko. Polewam za czasy, w których było nam tak trudno. I wznosimy to, a za ten, to, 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 a za ten, który ci nie daje ustno.
Ej, ej.
Stawki podwójne, kurwa, jakbym wyrzucił dublet.
Uuu, ale ogólnie to jest jakiś wyciszony jest ten numer, nie wydaje wam się? pięćdziesiąt dwa procent content loudness, no właśnie coś mi tu nie grało, że to było jakieś kurwa zmutowane. Czekaj, podgłaśniam to w pizdę. Fuck that.
A ja idę na podwórko, polewam za czasy, w których było nam tak trudno. I wznosimy to, a za ten, to, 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 a za ten, który ci nie daje ustno. Stawki podwójne, kurwa, jakbym wyrzucił dublet. Ona mówi, zróbmy sobie jeszcze jedną rundę. Nie było mnie chwilę, każdy pyta, czy muzykę, każdy pyta, gdzie jest płyta, kiedy wydam, co jest kurwa.
No właśnie, kiedy? No kiedy, kiedy? Ja też o tym kminiłem ostatnio, mówię tak. Ja P D, kiedy on wróci, nie? Kiedy ten ziomek wróci, nie? Bro, ej, ale w ogóle jakie pojebana koncepcja, że pierwszy, że jakby początek to był taki, no nie wiem, powiedział taki kurde, może nie basic, ale taki wiesz co, jest taki bez fire, nie spodziewałem się, że tu będzie jakaś zmiana, że tu dojdzie jakiś dźwięk i tu będzie jakiś switch. Było to takie proste, wiesz o co chodzi, nie proste oczywiście w złym słowa znaczeniu, ale takie proste koncepcyjnie, wiesz o co chodzi, a nagle tu kurwa, że co chodzi, dymy.
Jedną rundę. Nie było mnie chwilę, każdy pyta, czy muzykę, każdy pyta, gdzie jest płyta, kiedy wydam, co jest kurwa mać.
No właśnie, kiedy?
Yo, no to jestem, witam, robiłem kapitał, ale hajsu nigdy mało zo.
Ej.
Typy to inna liga, robię to na hita, bo wiem, ile kosztuje błąd. Gadka flow,
Ej, ale tough ta druga część, tough ta druga część, strasznie tough.
samo to robi się. Płynę kocie, ale nie moli jem. Plansza beton, ale szansa. Dobrze jest, ciebie to boli, nie? Do hajsu łeb od Monopoly jest. Plansza beton, ale szansa.
Ale krótkie! Minuta pięćdziesiąt siedem to ma tylko, ty, ja ile ten odcinek? pięć minut, kurwa. Nie, run it back, muszę się skupić bardziej.
Betonowo opowieści, muszę wać treści, chociaż chcą mnie na pętli. Yo, no to jestem, witam, robiłem kapitał, ale hajsu nigdy mało zo. Typy to inna liga, robię to na hita, bo wiem, ile kosztuje błąd.
Okej.
Gadka flow, samo to robi się. Płynę
Ale taki kurde, koncepcyjnie, stricte, uważam, że to nie będzie kawałek, który każdy spropsuje, wiesz o co chodzi? Uważam, że on jest tak zbudowanie, to jest tak zbudowany całkiem stary inaczej, ta koncepcja jest taka, Kurde, wydaje mi się, że nie dla każdego kawałek to będzie, bo on jest taki mocno specyficzny w budowie, tak bym to powiedział, wiesz o co chodzi, że on jest taki, kurczę, tutaj masz inny dźwięk, tu masz jeden dźwięk, wydaje mi się, że nie każdy może być ready na ten numer, on jest taki bardzo, kurwa, pogmatwany koncepcyjnie, tak to czuję so far.
Kocie, ale nie Molly M. Plansza beton, ale szansa. Dobrze jest, ciebie to boli, nie? Do hajsu łeb pod Monopoly jest. Plansza beton,
Że uważam, że żeby mi to jeszcze siadło w pełni, to jeszcze muszę tego posłuchać kilka razy, wiesz, o co chodzi? Że to nie jest taki prosty kawałek, tylko jest taki dosyć... Kurde, no mam taki feeling, że po pierwszym razie na przykład nie jestem na tyle zakochany, żeby to pętlić, wiesz, o co chodzi? Wydaje mi się, że coś jeszcze w tym numerze muszę odkryć i muszę dać sobie więcej czasu, jakby so far ja tak to czuję, że jest na tyle skomplikowany, że kurwa potrzebuję jeszcze trochę czasu, nie?
ale szansa.
O, dzwoni do mnie Berry, kiedy zwrotka, byku. Odpuściłem pięć fitów, najebałem sam hitów. Brak obecności na gali Fryderyków. Zalewa mnie kurwa, jak słyszę głos tych typów. Ale chuj to, ty idziesz na ściankę, a ja idę na podwórko. O, polewam za czasy, w których było nam tak trudno.
Ej.
I wznosimy to za ten to, to, to za ten który ci nie daje ust. No, stawki podwójne, kurwa, jakbym wyrzucił dublet. Ona mówi, zróbmy sobie jeszcze jedną rundę.
A kto produkował? Lolek? Music. Bro Just Chill, Kionev, Pedro the Producer. Potrójny, potrójna kreacja jest za tym, za tym bitem, nie? Potrójna kreacja.
No, stawki podwójne, kurwa, jakbym wyrzucił dublet. Ona mówi, zróbmy sobie jeszcze jedną rundę. Nie było mnie chwilę, każdy pyta, czy muzykę, każdy pyta, gdzie jest płyta, kiedy wydam, co jest, kurwa mać.
Yo, no to jestem, witam, robiłem kapitał, ale hajsu nigdy mało zo. Typy to inna liga, robię
No powiem wam, że ta pierwsza część numeru, nie, nie wiem, czy do końca jakby rucham się z nią so far, czy jestem aż taki bardzo, wiesz o co, że ten pierwszy, po, pierwsza połowa jeszcze wydaje mi się musi na mnie urosnąć, ale druga połowa, jak jest, wiesz, ten beat się zmienia, stary, jest jakiś switch, dochodzi jakaś dopaminka, jakieś kiki dochodzą, stare, kurwa, to czuję to jeszcze bardziej, nie?
to na hita, bo wiem, ile kosztuje błąd. Gadka flow, samo to robi się. Płynę kocie, ale nie Molly M. Plansza
Wiecie, co mi daje vibe e, ta, ten numer? Ostatnio sprawdzałem sobie na stronie płytę Tylera The Creatora. Oczywiście nie mówię, że to jest podobne do Tylera The Creatora, bo są dwa różne światy, ale bardziej to, co chcę przekazać wam, e, porównując to numer do płyty Tylera ostatniej, że to jest troszkę old school w nowoczesnym wydaniu, wiesz, o co chodzi? On tam ma takie numery Tyler, że e, są bardzo takie, jakby wam powiedzieć, e, jakby szkielet tych numerów jest oldschoolowy, a the other hand jest to, no, jest to nowoczesne, wiesz, o co chodzi? I tu mam podobny feeling z tym numerem, tak szczerze, że wiesz, niby hip-hop, niby oldschoolowy vibe, kurwa, w tym wszystkim płynie, ale at the other hand, stary, jest to w nowoczesnym wydaniu z jakimś switchem, z jakimś innym beatem, z jakimś, kurwa, additional soundem w tle, wiesz, o co chodzi? Że trochę to jest taki, taki podobny feeling mam, jak tego słucham. Tak to odczuwam so far.
beton, ale szansa. Dobrze jest, ciebie to boli, nie? Do hajsu łeb pod Monopoly jest. Plansza beton, ale szansa.
Fajne to jest, ale kurde, imo yy, nie na one take, tylko trzeba sobie tego posłuchać parę razy. Bo ja na przykład czuję, że już za drugim razem zauważyłem więcej rzeczy, wiesz, o co chodzi? Taki numer trust the process, tak bym go nazwał, wiesz, o co chodzi? Że like, musisz go więcej razy sobie odpalić, żeby więcej rzeczy w nim docenić, ja to tak czuję. Że jakbyś go posłuchał raz, bez skupki, tak byś ci przeleciał po prostu, wydaje mi się, że można by było przeoczyć parę rzeczy. Tak, ja tak to czuję przynajmniej. Uważam, że jest w ogóle ciekawe, ciekawy numer totalnie, jakby taki mam kurwa taki dziwny feeling w środku, ale z drugiej strony mi się to podoba, wiesz, o co chodzi? Jestem taki szklana pułapka vibes, wiesz, o co chodzi? Że taki kurde no, ciekawy numer, jakby generalnie mi się podoba, ale imo więcej niż raz trzeba tego posłuchać. Ja tak uważam. Yy, I wydaje mi się, że to porównanie z Tylerem to jest dosyć trafne porównanie. Podobnie tak to czułem wtedy, jakby to jakiś bodziec w głowie stary zasugerował mi podobieństwo między tym a płytą Tylera, for some reason. Oczywiście wiemy o tym, że Tyler jest zesty, jest ciepłym chłopaczkiem, jest raczej daleko mu do Bersona i do, i do, i do Otsa, ale bardziej mi chodzi o koncepcję i pomysł na kawałek, że w jaki sposób, kurde, widzę tutaj korelację. Nie wiem, może myślę za dużo, dajcie znaka, jak wam się to podoba, dajcie znaka, co myślicie o reakcji, zostawcie wasz feedback w komentarzu, wielkie pozdro i życzę wam miłego dzionka. Dzisiaj jeszcze będzie dużo rzeczy na kanale, więc się nie żegnamy i do zobaczenia. Pozdrówki.